Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Na Tropie. Nazywam się Jan Danyłow i jestem pracownikiem naukowym Kampinoskiego Parku Narodowego. W tej chwili znajdujemy się w Puszczy Kampinoskiej, w podwarszawskiej Puszczy Kampinoskiej, chronionej od ponad pół wieku już w formie Parku Narodowego, czyli w najwyższej formie ochrony przyrody przewidzianej polskim prawodawstwem. Kampinoski Park Narodowy powstał w roku 1959 i jednym z obiektów przyrodniczych chronionych w ramach parku jest najlepiej zachowany w Europie kompleks śródlądowych wydm. Jest to drugi co do wielkości park narodowy w Polsce i liczy sobie ponad 38,5 tysiąca hektarów powierzchni. Około 70% powierzchni parku to są tereny leśne, takie na jakich terenie w tej chwili się znajdujemy. Pozostała część są to ciekawe tereny otwarte, które w dalszej części odcinka będą Państwo również mieli możliwość zobaczenia. Pewną unikatową cechą Kampinoskiego Parku Narodowego jest to, że jest to jeden z bardzo niewielu parków narodowych na świecie sąsiadujących ze stolicą państwa. Generuje to oczywiście szereg komplikacji, szereg zagrożeń, no ale też ma niebagatelne, olbrzymie znaczenie dla mieszkańców aglomeracji warszawskiej. Puszcza Kampinoska jest doskonałym miejscem rekreacji, a jednocześnie terenem, który wyposaża Warszawę w powietrze, w świeże powietrze, w tlen. W tej chwili znajdujemy się na jednej z kampinoskich wydm. Bardzo ciekawy twór i proszę Państwa, jak te wydmy powstały? Mianowicie podczas ostatniego zlodowacenia tędy, w tym miejscu, w którym teraz stoimy, płynęła gigantyczna rzeka, tak zwana Prawisła. Prawisła powstała w ten sposób, że Wisła, płynąc w kierunku północnym, napotykała na swojej drodze na przeszkodę, jakim był występujący wówczas lodowiec. Nie mogła ona płynąć dalej na północ, w związku z czym rozlewała się na znacznym obszarze, tworząc rzekę o szerokości blisko 10 km, czyli naprawdę gigantyczną, gigantyczną rzekę. Ta rzeka nanosiła swoim nurtem różne materiały, lekkie materiały, chociażby takie jak piaski. I potem w miarę ocieplania się klimatu, w miarę jak Wisła już, jak lodowiec się wycofał, w miarę jak Wisła już potem wcięła się w to koryto, którym płynie obecnie, te materiały piaszczyste zostały odsłonięte i wiatry ukształtowały z nich wydmy. Wydmy zazwyczaj kojarzą się Państwu może z krajobrazem nadmorskim. Tutaj mamy najlepiej zachowany w Europie kompleks wydm śródlądowych. Jak Państwo być może widzą, ta wydma ma charakterystyczny kształt. Ona ma taki łukowaty kształt. My w tej chwili stoimy niemalże na jej czele i właśnie wydma ten swój kształt zawdzięcza wspomnianym już wiatrom. Wydma ramiona skierowane ma w kierunku zachodnim. Kierunek zachodni jest tam, z tego względu, że wiatry właśnie wiały od zachodu, przesuwały czoło wydmy na wschód, ramiona pozostawały skierowane na zachód i tak też właśnie taka łukowata wydma została utworzona. Jak Państwo też widzą, na stosunkowo niewielkim obszarze, który tutaj jest widoczny, mamy do czynienia naprawdę z wielką różnorodnością przyrodniczą. Ten stok wydmy, ten stok właśnie tutaj od strony tej dowietrznej jest stosunkowo łagodny. On jest stosunkowo łagodny, łagodnie opada w tamtym kierunku, ale widzimy, że jest relatywnie ubogo porośnięty. Widzimy tutaj kilka sosen, parę młodych dębów, jałowcy, ale też całkiem spore, dosyć otwarte przestrzenie. Natomiast przeciwległy skraj wydmy, zapraszam tutaj za mną, Przeciwległy skraj wydmy jest zdecydowanie bardziej stromy, on tam dosyć gwałtownie w dół opada i jest też zdecydowanie bardziej żyzny. I ta żyzność między innymi właśnie objawia się tą szatą roślinną. Widzimy, że ona jest zupełnie inna. Tutaj jest po prostu właściwie gąszcz. Tutaj jest gąszcz, jest bardzo zielono, bardzo, bardzo bogata jest ta roślinność. Dlaczego? Mianowicie bardzo drobne cząsteczki, cząsteczki ilaste, które jednocześnie są cząsteczkami bardzo żyznymi, one były przez wiatr przewiewane z tej strony wydmy na tą stronę. Dzięki temu ta strona rzeczywiście po prostu jest dużo bogatsza w składniki odżywcze i dzięki temu mamy tutaj zupełnie inny właściwie las rosnący po tej stronie. Czyli na takim niewielkim stosunkowo obszarze mamy naprawdę dużą, ciekawą różnorodność przyrodniczą, a dodatkowo jeszcze tam w dole tworzy się tak zwana misa deflacyjna, takie obniżenie, w którym okresowo zbiera się woda, czasami wytwarzają się tam małe torfowiska, także dodatkowo jeszcze ta różnorodność jest tutaj wzbogacana, podnoszona właśnie o ten jeszcze taki element tego wilgotnego mikrosiedliska. W tej chwili, proszę Państwa, znajdujemy się w jednym z obszarów ochrony ścisłej Kampinoskiego Parku Narodowego. I cóż to są te obszary ochrony ścisłej? Mianowicie są to miejsca, w których przyroda została zachowana w najlepszym stanie i w tej chwili człowiek właściwie nie podejmuje w tych miejscach żadnych działań, nie ingeruje właściwie w żaden sposób w naturalnie zachodzące procesy. W Kampinoskim Parku Narodowym ponad 4000 hektarów chronionych jest właśnie w ramach ochrony ścisłej. 22 takie obszary zostały w Puszczy Kampinoskiej wyznaczone i my w tej chwili znajdujemy się na terenie największego z tych obszarów, obszaru ochrony ścisłej Sieraków, a co ciekawe, jest to zarazem obszar ochrony ścisłej położony najbliżej Warszawy, czyli taka ciekawostka, blisko granic miasta zachował się płat naprawdę bardzo duży płat, naprawdę bardzo dobrze zachowanej przyrody. Jednym z takich elementów dosyć charakterystycznym właśnie dla obszarów ochrony ścisłej jest obecność martwego drewna. Tutaj widzą Państwo powaloną, już martwą sosnę.
Tutaj z kolei za mną widać stojący jeszcze pień martwego drzewa. I z pozoru mogłoby się wydawać, że takie martwe drzewo jest jakimś takim marnotrawstwem, no bo już nie żyje, rozkłada się, czemu właściwie mogłoby to służyć? Ale z punktu widzenia przyrodniczego, z punktu widzenia przebiegania procesów przyrodniczych, martwe drewno jest niesamowitym bogactwem, jest naprawdę bogactwem wielkim, jest domem dla niezliczonej rzeszy organizmów, jest miejscem rozwoju dla wielkiej rzeszy różnych, różnych stworzeń, chociażby bezkręgowców, chociażby grzybów. I tak naprawdę bez martwego drewna drzewostany są niesamowicie ubogie, jeżeli chodzi o to, co w nich żyje. A co ciekawe, właśnie stojące drzewo martwe, leżące drzewo martwe, drzewo, które jest zawieszone, czyli jest takie właściwie pomiędzy drzewem stojącym a już leżącym, każda z tych takich stadiów rozpadu tego drzewa, ono charakteryzuje się jakimś swoistą, charakterystyczną dla siebie właśnie fauną, mikroflorą, która taki pień zasiedla. Także wszelkie postacie martwego drzewa są z punktu widzenia biocenotycznego bardzo, ale to bardzo potrzebne. No ale oczywiście wspominamy o grzybach, wspominamy o bezkręgowcach. W Parku Narodowym żyją też zwierzęta znacznie i to znacznie, znacznie większe. Chociażby herbowe zwierzę w Puszczy Kampinoskiej, jakim jest łoś. Obecność łosia na tym terenie jest wynikiem projektu reintrodukcji. Łosie wyginęły na terenie Puszczy Kampinoskiej w XVIII wieku i na początku lat 50. zostały w sztuczny sposób przez człowieka przywrócone. W tej chwili teren ten zasiedla około 350 łosi. No niestety nie mieliśmy dzisiaj szczęścia, żeby spotkać łosia, natomiast możemy zaobserwować, chociażby na przykładzie tej sosenki, jego aktywność żerowiskową. Tak właśnie wyglądają drzewa, którymi łoś się posilał. No widzimy, że tutaj już jest zgryziony zupełnie ten górny stożek wzrostu. No i takie drzewo przybiera formę taką, jaką Państwo widzą, już taką bardziej krzewiastą. Jest to pewnym nawet być może problemem, ta presja zwierząt kopytnych na ekosystemy leśne, no ale w przyrodzie, w dobrze zachowanym środowisku oczywiście występować powinna równowaga. Duże drapieżniki powinny tutaj ograniczać liczebność roślinożerców, tak właśnie tutaj no, obchodzących się z puszczańskimi drzewostanami.
Wszystkie polskie parki narodowe mają swoje logo. W tymże logo zobrazowana jest jakaś przyrodnicza, ciekawa wartość reprezentowana w danym parku. Akurat w przypadku Kampinoskiego Parku Narodowego jest to wspomniany już wcześniej łoś. Łoś, który, jak przypominam, znalazł się tutaj w wyniku projektu reintrodukcji. Podobnie zresztą jak ryś i bóbr. Te trzy gatunki ssaków powróciły na teren puszczy w wyniku działalności człowieka. W tej chwili znajdujemy się w miejscu unikatowym, jeżeli chodzi o Puszczę Kampinoską, przy jedynym w Puszczy Kampinoskiej torfowisku wysokim, tak zwanym Długim Bagnie. Torfowisko, no nie trudno zgadnąć, skąd ta nazwa. Przede wszystkim widzą tutaj Państwo, rosną mchy torfowce. Mchy torfowce, które właśnie gromadzą wilgoć, gromadzą wodę oraz no, tworzą rzeczywiście bardzo specyficzne warunki glebowe, jakim jest torf. Torf w tym miejscu był nawet niegdyś wydobywany z tego torfowiska. Na całe szczęście okazało się, że jest to torf o stosunkowo niskiej wartości kalorycznej. Eksploatacji zaniechano bardzo dobrze, bardzo szczęśliwie, z wielką korzyścią dla przyrody. Dzięki temu nadal możemy podziwiać taką piękną przyrodniczą wartość, jakim jest właśnie torfowisko w Puszczy Kampinoskiej. Cóż takie torfowisko porasta? No, między innymi wełnianka pochwowata. Widzą Państwo tutaj owoce wełnianki pochwowatej, takie właśnie tutaj niejako bawełniane kotki. W tej chwili jesteśmy już tutaj o takiej porze roku, że wełnianka właściwie kończy swoje owocowanie. Natomiast jeszcze miesiąc temu właściwie całe torfowisko było jednym wielkim śnieżno-białym łanem, przepięknie wyglądającym. Zapraszam serdecznie. Długie Bagno jest do zwiedzenia w Puszczy Kampinoskiej z czerwonego szlaku. Ulokowane jest tuż przy cmentarzu w Palmirach. Ale nie tylko wełnianka jest rośliną charakterystyczną dla tego miejsca. Bardzo ciekawe jest również bagno zwyczajne. Bagno zwyczajne, które widzimy tutaj. Bagno zwyczajne, Państwo tego oczywiście nie będą mogli poczuć, ale bagno ma bardzo intensywny, bardzo charakterystyczny zapach. Sądzi się, że właśnie, że taki zapach dzikich, podmokłych, bagnistych ostępów, no właśnie to jest między innymi zapach tej rośliny, bagna zwyczajnego, bardzo charakterystyczny zapach. Polecam, jeżeli tylko ktoś ma możliwość powąchania. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa rzecz. Ale takim pewnym botanicznym fenomenem właściwie w tym miejscu jest chamedawne północna. Chamedawne północna to jest taka krzewinka stosunkowo niepozorna, która porasta torfowisko O, właśnie przed nami. Jest to relikt polodowcowy. Relikt polodowcowy jest czymś, co zostało na jakimś terenie po czasie, kiedy panował tutaj znacznie zimniejszy, znacznie bardziej surowy klimat. Mówiliśmy już o tej właśnie, że zawdzięczamy powstanie kampinoskich wydm właśnie po części epoce lodowcowej, zlodowaceniu i związanych z tym procesom hydrologicznym, geomorfologicznym, ale właśnie też obecność pewnych organizmów jest tutaj nadal pozostałością po tym czasie. I właśnie Chamedafne północna, gatunek typowy dla terenów tundrowych, dla Skandynawii, dla Syberii, ona tutaj niejako została po tym czasie, kiedy takie syberyjskie warunki tutaj panowały, znalazła dogodne miejsce występowania i rośnie tutaj nadal. Proszę Państwa, w tej chwili znajdujemy się na czarnym szlaku nieopodal miejscowości Truskaw i mamy okazję tutaj podziwiać ekosystemy otwarte, które w Puszczy Kampinoskiej również odgrywają bardzo istotną rolę, jeżeli chodzi o różnorodność biologiczną tego obszaru. Widzimy tutaj, że te łąki są bardzo bujne, żywe, wegetacja tutaj naprawdę bardzo intensywnie, intensywnie funkcjonuje. No i oczywiście one skrywają mnóstwo, mnóstwo ciekawych tajemnic, zarówno florystycznych, jak i ornitologicznych, entomologicznych. Te łąki po prostu to jest rzeczywiście jedna wielka fabryka, fabryka życia. W tej chwili, w upalny dzień, nie mamy może możliwości podziwiania wszystkich tych organizmów, które tutaj bytują, ale zapewniam Państwa, wieczorem takie rzadkie ptaki jak derkacze odzywają się w tych łąkach. Oczywiście król Puszczy Kampinoskiej, czyli łoś, wychodzi tutaj na żer, przechodzi tędy. Także jest to bardzo ważna ostoja dla wszelkiego zwierza, a także dom dla bardzo cennych gatunków roślin, takich chociażby jak chronione w Polsce storczyki. Poruszamy się po specjalnie skonstruowanej kładce. Ona ma dwojaki cel, ma zapewnić nam bezpieczeństwo, zapewnia nam po prostu tutaj możliwość wygodnego oglądania, podziwiania przyrody, a także oczywiście służy przyrodzie samej. Nie depczemy po cennej roślinności, nie zaburzamy tutaj funkcjonowania ekosystemów tak bardzo, jakbyśmy to robili, gdybyśmy po prostu tutaj podeptali po ziemi, po błocie. Co ważne, Ważne wspomnieć, że poruszamy się po szlaku, po czarnym szlaku turystycznym, jednocześnie poruszamy się po ścieżce edukacyjnej i w Parku Narodowym tylko i wyłącznie po takich właśnie wytyczonych miejscach wolno nam się poruszać. Dodatkowo należy wspomnieć, że ekosystemy otwarte, łąki są przykładami miejsc, gdzie realizuje się w Parku Narodowym tak zwaną ochronę czynną. Ochrona czynna polega na tym, że człowiek, aby zachować na przykład jakiś stan środowiska, musi podejmować jakieś działania. Gdybyśmy pozostawili te łąki sobie, działaniom procesów przyrodniczych, one z czasem zarosłyby, uległyby zakrzaczeniu, wyrosłyby tutaj drzewa i takie cenne ekosystemy byśmy zatracili. I w celu zachowania ich musimy podejmować pewne akcje, jak chociażby wykaszanie cykliczne, odkrzaczanie. Tego typu działalność w Parku Narodowym jak najbardziej jest realizowana i musi być realizowana, żebyśmy te cenne gatunki związane na przykład właśnie z łąkami mogli zachować. Proszę Państwa, myśląc o parkach narodowych, przede wszystkim kojarzymy to z ochroną jakichś wyjątkowych walorów przyrodniczych. Tak też jest w rzeczywistości, natomiast nie wolno zapominać, że w parkach narodowych chronimy również dobra kultury oraz historii. W tej chwili znajdujemy się przy największej nekropolii położonej we wszystkich parkach narodowych w Polsce, przy cmentarzu w Palmirach w Puszczy Kampinoskiej. Pochowanych tutaj jest ponad 2000 osób, ofiar egzekucji wykonywanych w latach 1939-1943 przez niemieckiego okupanta. Ofiary te były przywożone do Puszczy Kampinoskiej, nie wiedząc o tym, że jest to ich ostatnia droga, nie wiedząc o tym, że tutaj zginą. Okupant dokładał wszelkich starań, by egzekucje te nie ujrzały światła dziennego i tak naprawdę wiemy o nich w znacznym stopniu dzięki działalności ówczesnych służb leśnych. One to, słysząc, widząc, że coś niepokojącego się dzieje w puszczy, podkradały się pod takie miejsca i widząc właśnie te zajścia, znakowały jakoś teren. Jednym z charakterystycznych sposobów znakowania było wbijanie łusek karabinowych w pnie drzew, tak że potem po wojnie możliwe było odtworzenie zdarzeń, które miały tutaj miejsce, ekshumacja zwłok i ich godne pochowanie. Leżą tutaj osobistości, no, Wielkiego kalibru, można powiedzieć, między innymi marszałek Sejmu Maciej Rataj, między innymi olimpijczyk, złoty medalista z Los Angeles Janusz Kusociński, również działacz podziemia, więziony w Pawiaku, potem właśnie tutaj zabity w Palmirach. Także no, zawsze, zawsze należy pamiętać o tym, że wiele, wiele historii kryje się również w polskich lasach, w polskich puszczach, a Puszcza Kampinoska zajmuje tutaj miejsce bardzo szczególne. Dla osób zainteresowanych tą tematyką polecam zwiedzenie również muzeum, Miejsce Pamięci w Palmirach, nowo otwartego muzeum, które Państwu z pewnością bardzo dobrze przybliży właśnie tą tragiczną historię, która się tutaj rozegrała. Proszę Państwa, dziękuję bardzo. Na dzisiaj to wszystko w programie Na Tropie i zapraszam na przyszłe odcinki, które również będą traktowały o Puszczy Kampinoskiej. Dziękuję bardzo.